Cześć, tu Robert z kanału Browar na luzie. Zapraszam Was na kolejny film z cyklu On pije, a oni patrzą. Dzisiaj będziemy degustować Gooseberry Tart IPA, 16% Belgii, 6,5% alkoholu. Co mi się w tym piwie spodobało, to że jest z dodatkiem agrestu, więc będzie, mam nadzieję, taki orzeźwiający, kwaśny aromat. Zobaczymy, co będzie więcej z tego. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane, owoce w zmiennych proporcjach, agrest, chmiel oraz drożdże. Data ważności 17 marca 2024. To piwo jest świeże, więc zobaczymy, co to będzie. Raczej chmielowość. Taki melon, bardzo intensywny melon. No, agrest przebija się, ale bardziej melon. Zobaczymy. Piwo jest bardzo mętne. Barwa taka żółta, piana duża, obfita, biała, taka średnio pęcherzykowa. No tu już teraz szkła, agrest faktycznie ładnie pachnie. Taka troszeczkę landrynkowość, landrynkowy aromat. No, ładnie pachnie. No to spróbujmy. W smaku kwaśne. Kwaśność w skali od 1 do 10, tak na 4. Nie jest delikatna, ale też nie jest obezwładniająca. Co czuć? Czuć przede wszystkim na pierwszym planie kwaskowatość i te owoce agrestu. Pojawiają się takie nuty grejpfrutowe z chmieli zapewne. Takie odczucie gładkości. Zapewne to płatki owsiane tutaj dodają takiego jakby poczucia, że to piwo jest takie bardzo pijalne, takie leciutkie. Aczkolwiek ta goryczka, bym powiedział, nie jest taka, jakby to powiedzieć, taka nie jest taka wytrawna, to nie jest taki chmiel, który by na przykład był jakiś mocno klasyczny w stylu amerykańskim, w stylu jakimś, takie coś to Teraz bardziej gorzkawe, bardziej agrestowe. Kwaskowatość. W sumie być może się już przyzwyczaiłem, smak przyzwyczaił się, więc w którymś łyku wychodzi zdecydowanie taki grapefruit, tak? Więc czy to piwo bym komuś mógł polecić? No, ludziom, którzy na pewno lubią kwaśne piwa i lubią taki kontrast owoców grapefruita, zdecydowanie, bo tutaj to jest. Dla mnie te piwo nie zrobiło jakiegoś wielkiego wow, powiem szczerze. Się tak troszkę bardziej nastawiłem, że ten, dobra, jest agrest, ale to nie jest jakiś tam fenomenalnie obezwładniający, oszałamiający. Plus jest taki, że jak piwo miało być kwaśne, to jest kwaśne. Nie wyczuwa się słodów właściwie, więc tu jest plus. Dobre piwo, orzeźwiające, ale ja już go nie kupię. Nie, nie było takiego jakiegoś tam super hiper. Nieważne. No i to tyle. Mam nadzieję, że ta degustacja będzie w miarę krótka, zwięzła. Trzymajcie się i do usłyszenia.